Start.
Już mi się pomyliło. Ramienno-głowowy,
Głośniej, głośniej.
nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy, naramienny, trójgłowy ramienia i głowa boczna, głowa długa, napinacz powięzi przedramienia, głowa przyśrodkowa, obły większy, najszerszy grzbietu, podłopatkowy, podobojczykowy, piersiowe powierzchowne, dwugłowy ramienia, ramien, kruczoramienny
Kluczowe.
I co jeszcze w środku?
i pod nim jest ramienny.
A, tak.
Prostownik promieniowy nadgarstka, prostownik wspólny palców, prostownik boczny palców, prostownik łokciowy nadgarstka,
Nie dzielić na części, nie rozbierać.
Mhm.
głowa łokciowa zginacza głębokiego palców, zginacz powierzchowny palców, zginacz łokciowy nadgarstka i zginacz promieniowy nadgarstka.